No dzień dobry kochani, to ja, Wasza Marzena, w ostatniej już części y, moich opowieści. E, Prawdopodobnie ten filmik będzie troszeczkę dłuższy jak, jak te dotychczas, które nakręciłam, ale e, no, chciałabym już, e, chciałabym już zakończyć <laughs> moje opowieści. E, I nie przedłużając wstępu, e, zacznę od tego, od tej sprawy, którą chciałam opowiedzieć ostatnim razem. Nie będę też się rozciągać. Chodzi o odprowadzania, odprowadzania bytów. Chociaż słowo brzmi bardzo brzydko i dużo, dużo ludzi mogłoby się obrazić, ponieważ nam tutaj ludziom wydaje się, że żegnając swoich najbliższych, jeżeli zrobimy to prawidłowo, to to prawidłowo wygląda, ale niestety tu muszę, tu muszę troszkę podnieść głos, e, dlatego że ja już jednak przeżywam to na co dzień i mam zupełnie inne zdanie na ten temat. Jeżeli nieodpowiednio odprowadzimy swoich bliskich, to nasi kochani, naj, najsłodsi nawet, nie wiadomo jak najbardziej kochani, najbliżsi, e, po latach błąkania się w przestrzeni zamieniają się najzwyczajniej w byty. I powiem Wam szczerze, że są bardzo, bardzo niebezpieczni. I ja muszę przyznać też, że e, oczywiście mam bardzo małą grupę e, ludzi, którzy w ogóle chcą mnie słuchać, e, którzy interesują się tym, co mam do powiedzenia, a już w ogóle <laughs> ta, tacy, e, którzy e, w ogóle poddają wątpliwość to, co mówię. To, co mówię. E, oczywiście każdy człowiek rozwija się w swoim tempie i e, kiedyś tam przyjdzie czas na każdego. E, ja muszę o tym opowiadać, więc e, zacznę szybciutko. Historia, którą poruszę w tej chwili, poruszałam już na Facebooku i e, z Facebooka e, wyszłam. E, dostałam e, bardzo niepokojące, e, niemiłe wiadomości prywatne, no bo ktoś tam się nie zgodził z tym, co powiedziałam, a jednak te historie są moje. Zmarłe osoby przychodzą do mnie lub przewodnicy duchowi, którzy proszą mnie o pomoc, więc to są rzeczy, o których chyba należy mówić. Tu chodziło o dziewczynkę, która w wieku między piętnaście a szesnaście lat została przez swoją koleżankę utopiona. I przez... Oczywiście, że, że ja nie miałam pojęcia, jak to wszystko wygląda tak od tej drugiej strony, bo byłam tak samo nieświadoma jak my wszyscy. E, przeżywałam tak samo strasznie jak, jak wszyscy. Byłam mi tak bliską osobą, tak e, potrafiłam też wręcz nienawidzić osoby, która to zrobiła. A jednak po, tych, po tym wszystkim, e, czego e, mogłam w życiu doświadczyć, po latach, zrozumiałam, że nie tędy droga.
Dziewczynka po czternastu latach e, odezwała się do mnie. To znaczy trudno mi powiedzieć jest, czy to już sam, same te dusze się zwracają do mnie, czy po prostu ja dostaję takie zlecenie i do takich dusz idę. I w tym momencie powiem Wam, że tu już się skończyły miłe odprowadzania Jana, który mnie poprosił o to, żebym mu pomogła przejść, czy Rafała, czy wielu innych, którzy po prostu tego chcieli. Tutaj wyglądało to zupełnie inaczej. Więc jak już byłam przeniesiona w tą, w tą inną rzeczywistość, to była ogromna walka. Akurat ten przypadek był naprawdę bardzo trudny. Zostałam doprowadzona do miejsca, w którym, w którym ona panowała, że tak powiem. Było to, to, to był bardzo, bardzo duży obszar miejsca, w którym straciła życie. Powiem, że, nie, że chyba zostaje mi to wymazane, jeżeli, albo w ogóle do tego nie dochodzi. Trudno mi powiedzieć. Pamiętam tylko, jak zostałam wystrzelona z krzaków. Wystrzelona taką siłą, że nawet sobie tego nie wyobrażacie. Nad głową miałam mnóstwo ptaków wystraszonych, takich, które też czuły się wystrzelone i z workiem na głowie. Z workiem na głowie. Oczywiście towarzyszyło temu ta, ta, ten półcień, o którym Wam opowiadałam, i widziałam też takie czerwone światło. O tym też mówiłam Wam, że to jest bardzo ważne w, w, w tamtym świecie. Ta elektryczność to jest bardzo ważne, to jest jakiś bardzo ważny element. I w tym momencie ja biegłam do wsi, konkretnie do domów, do jednego domu, żeby bronić jednego z mieszkańców, ponieważ on był zagrożony, a on jechał wie, wie, swoim, swoim pojazdem, nie powiem jakim, jechał, e, jechał do, w jej stronę, więc ja biegłam, ukryłam się w domu jego rodziców i tak za okna, tak tylko patrzyliśmy, czy, czy ona nadchodzi. Przy, nie chciałabym za dużo zdradzać, ponieważ jak mówię, dostałam niepokojące wiadomości, także nie, nie chciałabym nikogo ani urazić, jednak te rzeczy się zdarzają i jeśli mówię, że byt jest niebezpieczny, to znaczy, że jest niebezpieczny i ten mężczyzna miał już wypadek. Nigdy z nim nie rozmawiałam, nigdy nie rozmawiałam z nikim na ten temat, ale jestem, tak mi to zostało pokazane w, w tym, w tym, w, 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 trudno mi to nazwać, w tej sprawie, że po prostu o mało nie stracił życie. I to było za sprawą tej, tej dziewczynki, która kiedyś była słodka i kochana i po prostu taką mamy ją w pamięci. Jednak wrócę, wrócę jeszcze do, do Lili.
E, ona mi opowiadała, jak to jest, kiedy, em, e, kiedy właśnie e, jakaś dusza e, nie chce odejść i przez lata e, no, staje się więźniem tego miejsca, gdzie postanowiła zostać. E, I, I to jest naprawdę tak, ja to tak czuję, bo y, no, y, po czternastu latach to sobie wyobraźcie, y, życie zupełnie się zmieniło, ludzie, rodzina, najbliżsi gdzieś się powybra-, wy-, wyprowadzili, koleżanki i koledzy, to wszystko to, co ona miała tu, to czego, czego mogła się trzymać, e, no już nie miało jakby sensu, a ona po prostu nie umiała, nie umiała z tego wyjść i, i, i żyła, i to jest dobre słowo, żyła e, nienawiścią i e, no było tak, jak było. E, trwało to jakieś trzy dni odprowadzenia tej dziewczynki. No i się udało. Ona odeszła. E, ponieważ w ostatnim odcinku zakończyłam sprawą Rebeki. Rebeka e, towarzyszyła mi teraz te całe cztery dni. Rzeczywiście sytuacja niesamowicie podobna. E, mam nadzieję, że już się zakończyła. E, to samo skończyło się wystrzeleniem jest z, jedne, z jednego miejsca, gdzie, e, no, gdzie próbuję to, to, tę osobę do, pe-, pełną miłości, bo to musi być taka miłość uniwersalna, to nie to, że ja tutaj tak opowiadam jako taki troszeczkę straszny człowiek. Widzicie, to nie jest tak, że, że medium jest jakimś strasznie dobrym i wspaniałym człowiekiem, który naokoło rozdaje wszystkim miłość, bo to tak do końca nie jest. To tak do końca nie jest. W każdym razie palę już od rana świeczkę dla, dla Rebeki. Dostałam kilka oczywiście dodatkowych informacji w jej sprawie. Powiem tylko, że dostałam imię mężczyzny Georg, ale więcej, więc, więcej nie chcę nic opowiadać, nie, nie chcę siać zamętu. E, tak, na zakończenie tego tematu chciałabym Wam tylko powiedzieć, że e, tutaj najważniejsze jest, e, każdy ma czas na swoją traumę, każdy musi przeżyć odejście najbliższej osoby, musimy popłakać. E, jest to tak, tak straszne czasami, że wydaje nam się, że, że tego się nie da przejść, a jednak e, to jest wpisane w nasz los. W momencie, kiedy się rodzimy, wiemy już, że, że któregoś dnia y, przyjdzie nasze odejście i z, z, te, z tego planu musimy odejść, a jednak wszyscy udajemy, jak, jak to nie, tylko nie mnie, tylko to, to mnie nie dotyczy, to, to, to mi się nie stanie, to, y, a niestety tak jest i, i to, że, że nie wierzymy w to, nie, nie zastanawiamy się nad tym, co jest tam dalej, to właśnie przysparza nam mnóstwo kłopotów, a sianie nienawiści to jest po prostu E, chyba naj, najstraszniejsze, co możemy zrobić swoim najbliższym, tym, którzy odchodzą, że nie pomagamy im e, przejść na drugą stronę, wręcz przeciwnie. E, bywa, że e, żona przeklina męża, a coś ty mi zrobił, zostawiłeś mnie samą, zostawiłeś mnie tutaj, co ja mam zrobić teraz? E, to się odzywa nasze ego. E, ja wiem, że to jest bardzo trudno zrozumieć i tak jak już mówię, to e, każdy musi przejść swoją, e, swoją własną, że tak powiem, drogę duchową i że to potrzeba jest bardzo dużo. Jedni się rozwijają szybciej, drudzy, drudzy troszkę wolniej, a, a jeszcze inni prawie w ogóle, więc ja sama nie myślałam, że trzy lata życia mojego tak bardzo mnie zmieni, że to tak była taka praca nad sobą. No ale widocznie tak, tak musiało być. Um, następna sprawa, którą chciałabym... A właśnie, jeszcze jeden, już sobie nawet zapisałam, żeby się nie motać. E, jeszcze jedna taka krótka sprawa też e, odprowadzenia bytu. Um, była taka sprawa, bo to, bo to tak... Um, chciałabym Wam to pokazać, jak, jak to wygląda, że to, że to nie przychodzi taka wiadomość, no schodzi anioł i mówi: Marzena, tu do Ciebie przyjdzie ta i ta i ta osoba i musisz z nią no tam dalej iść. To tak nie ma, to wszystko działa na bazie intuicji, e, przychodzą obrazy, przychodzą e, miejsca, zdarzenia, jakieś momenty i wszystko e, musisz sobie zbudować w całość. Nie jest wcale tak prosto, jak, jak, jak nam się wydaje, też nie wiedziałam, jak to działa, ale tak widzę, że, że to właśnie tak się dzieje. I na przykład miałam też takiego mężczyznę, który y, przychodził do mnie, ale ja, ja, ja nie wiedziałam, y, o co chodzi. I przyszła taka sytuacja, gdzie zostało mi tam troszeczkę wyjaśnione, w którym kierunku powinnam pójść. I y, ja myślałam, że to jest jakiś prom. Y, I widziałam, jak y, zamyka się brama taka i widzę tylko męskie nogi. Tak powiedzmy z, z trzech mężczyzn, ale tylko nogi. I po prostu była sprawa takich zaginionych dzieci, a ja kiedyś miałam też taki, taką wizję zamkniętych dzieci i pomyślałam, że może tam są te dzieci. Ja koniecznie chciałam wejść w to. W następną noc już byłam tam. Okazało się, że to nie był żaden prom, że to nic nie było związane z wodą. To był garaż z bramą garażową. I właśnie w tym momencie, kiedy ja powiedziałam, dobra, to ja muszę tam wejść, ja muszę zobaczyć, co tam się dzieje, to ja zostałam z tego garażu, no prawie już jak, jak nogę tam postawiłam, zostałam wystrzelona. Dokładnie wystrzelona z taką siłą, że nawet sobie tego nie wyobrażacie. Wywalona na, na drogę i, i tyle.
Tak, tak to się skończyło, więc no już było wiadomo, że jest tam byt, który, którego muszę odprowadzić. W dalszych, powiedzmy, snach, bo, bo, to, bo to się dzieli troszkę na sny i troszkę na takie wizje, czyli wchodzenie w, w trans samoistny, na chyba na, na, na jak, jak to potrzebne, potrzebne jest, mówię, ja, ja jeszcze tego wszystkiego nie wiem, to wszystko dopiero dzieje się tak po prostu na żywo. I zostało mi pokazane podwórko, takie niemieckie podwórko, stare podwórko i właśnie ten garaż i nie wiem, nie mam pojęcia, co, co się tam wydarzyło. Podejrzewam również, że no, musiało być morderstwo. Więc tak, wydaje mi się, że po prostu jak jestem wysyłana już do takich, takich wysyłana jestem, właśnie tak myślę, że to nie tak, że oni proszą mnie o pomoc, tylko po prostu ja jestem tam przesyłana i, i próbuję tym, tym ludziom pomóc. I właśnie myślę, że, że to są osoby, które zostały zamordowane. Więc to był taki mężczyzna. Kolejna sprawa, no już chciałabym Wam naświetlić tak większość tych rzeczy, które się działy, bo powiedziałam Wam w pierwszym filmie, myślę, że pierwszym, że odprowadzam również ludzi przed śmiercią. Tego dnia musiał być to, myślę, że piątek, byłam u jednej z moich klientek, robiłam w niej porządki i nagle tak na środku kuchni stanęłam jak wryta i, i poczułam, poczułam śmierć. Poczułam ją w ciele, poczułam się już tak nieswojo, już po prostu o niczym innym nie mogłam myśleć, no co to będzie, a może ktoś z bliskich, a ja, znowu się przyczepiło, ach, nie wiadomo. Poszłam do domu, usiedziałam sobie, posiedziałam sobie na, tam na kanapie, odpoczywałam sobie, ale te, te myśli ciągle były i mąż y, napisał, jak tam co słychać, i ja napisałam do niego, że tak w ogóle to wszystko już fajnie, już mam wolne, ale mam takie znowu dziwne uczucie, że ktoś odszedł. Tak, i kilka godzin później zaczęły być syreny. Przez moją wieś przyjechały samochody pogotowia ratunkowego, straży pożarnej i tak dalej. O, zaczęło mi, zaczęły mi włosy stawać dęba, tak po prostu kolokwialnie <laughs> mówiąc. Więc mówię, matko, tu doszło do śmierci, to męża. Tu doszło do śmierci, to jest ten ktoś, kto, kto dzisiaj próbował się ze mną skontaktować, jeszcze przed śmiercią. E, Okazało się, że trzydziestolatka zginęła w wypadku dokładnie, dosłownie pod moim nosem, czyli jakieś może kilometr, dwa kilometry dalej. W tym miejscu czułam ją jeszcze kilka dni, ale to, to cudowne, co myślę, że cudowne akurat w tym przypadku, że ona od razu przeszła. I ja podejrzewam, że to za, za moją sprawą. Czyli czułam ją pier- w momencie śmierci, ona przyszła do mnie wystraszona i, i później już ją czułam jako osobę, która przeszła bez żadnych problemów.
Możecie sobie wyobrazić, jak po prostu ludzie umierają i dostają szoku. I apeluję, jeżeli myślisz, że zamkniesz oczy i twój świat się skończył, to się mylisz. Bardzo, bardzo się mylisz. No. Bo tak naprawdę dusza unosi się nad ciałem yy, i są na to już yy, naprawdę dowody. Yy, są ludzie, którzy yy, poszli do światła i wrócili. Oni po to tam poszli, żeby i wrócili po to, żeby wam, nam uświadomić, że yy, ten świat istnieje i proszę, nie, nie, nie udawajcie, że to się nie dzieje, bo krzywdzicie nie tylko siebie, krzywdzicie swoich najbliższych, których odchodzą, a to tak naprawdę wiadomo, inaczej już się myśli, co, co, bo to jest naprawdę mój już ostatni odcinek, to ja chciałabym się wyrazić, co ja chciałabym tym wyrazić, tą, tą właśnie nienawiścią, do czego doprowadzamy, tym swoim niezrozumieniem, a jednak, tak jak mówię, śmierć i, i życie jest wpisane w jedno, jak zdrowie i choroba. No. Tak to wygląda. Um, jeszcze jedną chciałabym rzecz powiedzieć dotyczącą, to przeżyłam bardzo, bardzo, bardzo emocjonalnie, ponieważ dotyczyło kogoś, kogo znałam. Mniej czy więcej była to, to osoba dla mnie bliska, to, to była moja sąsiadka. Trzy miesiące, trzy miesiące przed zdarzeniem w moim śnie byłam pod, pod jej domem. Ten dom jakby był ogrodzony przez rodzinę. Oni nie chcieli mnie wpuścić do domu. Ja wtedy jeszcze nie wiedziałam, o co chodzi. Ja powiedziałam im, wykrzyczałam im, halo? Tylko nie zapominajcie o tym, że ekspertem od umierania jestem ja. Słuchajcie, to, to jak dzisiaj pamiętam te słowa. No ale kilka dni później dowiedziałam się o dzieciątku, które zmarło, więc pomyślałam sobie, a to pewnie miało związek z tym. Dziewczyna pochodziła też z, z mojej wsi. Bardzo przykra historia. Um, ale to nie był koniec. Później wyszła sprawa z tym, z tym, co ogłosiłam na Facebooku i dostałam te niesympatyczne e, słowa od, od powiedzmy, od osoby z tej rodziny. No i kilka dni później już byłam w domu. Rzeczywiście w tej, w tym, w tej transformacji byłam w domu, kolejnym domu, nie powiem gdzie, ale to jest też w domu rodzinnym, gdzie w szklanej trumnie widziałam kobietę.
A widziałam ją jakby w beżowych butach, nie wiem, w, no była w sukience, nie, nie była w spódniczce, no nie była w spodniach. W każdym razie twarz miała tak zasłoniętą, że w ogóle nie mogłam, nie było mi pokazane, kto to jest, czy to ktoś znajomy, czy nie. Ja, ja, ja byłam w tym miejscu, gdzie mogłam tylko podejrzewać, a może to jest ktoś, kto już dawno umarł, może to jest mój Boże, może to jest moja mama, a może to ja jestem, leżę w tej trumnie, bo przecież nie mogę zobaczyć twarzy, no, no nie wiem, kto tam był. Tak, no. W dniu, kiedy zmarła moja sąsiadka, już ją odprowadzałam. Nie wiedziałam, że to ona. Było bardzo trudno, ponieważ ona w ogóle nie była przygotowana na tą śmierć. Ona po prostu tak szalała, ona była tak wściekła, ona, ona nie, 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 po prostu nie. Ona walczyła ze mną, walczyła ze mną, nie chciała odejść, nie chciała. Dwa dni później dowiedziałam się o śmierci mojej sąsiadki. Z opóźnieniem. Ale ona umarła wtedy, kiedy ja ją odprowadzałam. Później e, oczywiście to był, to było dla mnie tak, to było tak dla mnie trudne. E, pamiętam, w, w tych dniach wyszłam na dwór z moim psem, żeby się wypłakać, żeby przeprosić, e, przeprosić ją. <laughs> Ach, znowu się wzruszam. E, że nie wiedziałam, że to ona. Że powinnam to wiedzieć. I zaczął mi dzwonić telefon. Zaczęłam dzwonić do kogoś. Usłyszałam, jak dzwonię do kogoś, słuchajcie. W mojej kieszeni dzwoni telefon. Ja dzwonię do kogoś, dzwonię do Lili. Jakim cudem, nie wiem. Aż się wystraszyłam i przestałam płakać. Stwierdziłam, to po prostu tak musiało być. Ech. No nie chciałabym się wzruszać, <laughs> ale to tak czasami bywa. Um, ostatnia rzecz, którą poruszam. E, wychodzenie z komfortu. Jak Wam kiedyś, e, to znaczy już na początku opowiadałam, e, jak odeszłam od mojej szefowej. E, dzisiaj, e, wczoraj nawet wydrukowałam zdjęcie, e, żeby Wam pokazać. Słuchajcie, e, widać to na pewno. To z tyłu tam, z tyłu tego samochodu to nie są góry, to jest, e, to są chmury. To są chmury nadciągające. To był ostatni dzień, kiedy pracowałam u mojej szefowej. Pamiętam, jak dzisiaj to był dziesiątego lutego, urodziny mojego brata. Dlaczego mówię o tej strefie komfortu? To jest bardzo ważne dla wszystkich. Słuchajcie swojej duszy. Słuchajcie, słuchajcie, co ma wasze... To mówi też ciało. Yy, dlatego, że ja byłam już informowana od ponad roku. Próbowałam odejść, bo od czasu do czasu po prostu robiła mi takie... Tak, ja nie czułam się tam już dobrze. Ja już czułam, że moja dusza chce gdzie indziej, a jednak, a może będzie dobrze, a gdzie ja sobie lepszą pracę znajdę, no ale, no a jak to ma wyglądać? No i tak czekałam i tego dziesiątego lutego poszła po trzech takich kłótniach w ciągu tam powiedzmy ty, tych, tego roku.
które bardzo, bardzo mocno zostawały mi w, w głębi mojego serca. Właśnie w, jak ja szłam do pracy, to ja zrobiłam to zdjęcie, bo ja pomyślałam, matko, to już chyba koniec świata, co tu się dzieje? Ja takiego czegoś naprawdę nie przeżyłam jeszcze. No i, no i tam w domu było wszystko ok do któregoś momentu i znalazła sobie takie coś, do czego się przyczepiła. Ale tak się przyczepiła, że po prostu yy, jak ja jestem człowiekiem bardzo spokojnym i mnie bardzo trudno wyprowadzić z równowagi, to jak ja zaczęłam się wrzeszczeć na nią. Yy, I powiedziałam jej, to już jest koniec, do widzenia. <laughs> Wybiegłam z domu i jeszcze ja byłam wtedy taka, yy, w tym momencie podjęłam decyzję, że ja już tam nie wrócę. I faktycznie później musiałam jeszcze oczywiście według niemieckiego prawa sześć tygodni u niej pracować. Tydzień, tydzień czasu jeździła po mnie jak po, po ścierce przys-, przysłowiowej. Wygarnęła mi wszystko to, co miała do, do wygarnięcia, ale jest to już dokładnie ponad rok, jak, jak się uwolniłam. Uważam, że to było głębokie, głęboko karmiczne. Teraz pokażę Wam kolejną rzecz. Mam nadzieję, że widzicie. Um, um, mam nadzieję, że to też jest napisane w, nie jak w lusterku, tylko normalnie. Tu jest napisane Marzena Lis. Um, jako Marzena Lis przybyłam do Niemiec e, i jak e, tam widzicie, schowałam w nawias N A, to wyszła Malis. No i tak właśnie ma na imię moja szefowa. Była szefowa. Malis. Więc e, ja później się dowiadywałam e, u mojej przyjaciółki numerologo, numerolog, <laughs> która zajmuje się numerologią, e, bo ja e, w którymś momencie, ja sobie taką historię wymyśliłam, bo moja szefowa była w ciąży i poroniła to dziecko. E, to obliczyłam sobie lata i sobie myślałam, ja pewnie jestem tym nienarodzonym dzieckiem, przyszłam tutaj po to, żeby doprowadzić e, obojga, bo jeszcze mąż na początku, żeby doprowadzić ich, ich do, do spoczynku wiecznego. No, numerolożka mi powiedziała, że mogłam być jej mamą, <laughs> ale nie dzieckiem. W każdym razie no, jest połączenie karmiczne i tu wiem, są ludzie, którzy w ogóle w to nie wierzą, a ja jestem do, dosłownie przekonana o tym, że, że to tak wygląda. Co jeszcze chciałabym Wam powiedzieć na ten temat? Chyba nic, tylko tyle, że po roku czasu zrobiłam tak dużo rzeczy, tak wielkie, ogromne zmiany, których może nie widać gołym okiem, ale ja je czuję, czuję, a jeszcze nie wiadomo, co się wydarzy.
Tak, właściwie już nie mam nic do powiedzenia, bo myślę, że wystarczająco tematów poruszyłam. Oczywiście było ich jeszcze więcej, ale tak na koniec, naprawdę, tak na koniec chciałabym, ja wiem, że to troszeczkę brzmi wszystko chaotycznie, myśl, chciałabym, nie chcę, żebyście się bali. To, to nie chodzi o to, bo to jest tak, to jest tak trudny temat, to jest tak trudny temat dla nas, że ale nie jesteśmy w stanie uciec przed tym, bo jeżeli nie, nie przygotowany, przy, nieprzygotowany pójdziesz, odchodzisz, to po prostu masz taki szok, że nie umiesz się odnaleźć i dlatego, dlatego niektórym osobom jest tak trudno przejść. Do tego dochodzi, że właśnie rodzina nie chce cię puścić. No i <laughs> to jeszcze jedna ciekawa rzecz. Odprowadzałam kogoś bardzo znanego ostatnio. Bardzo, bardzo znanego. Nie powiem nazwiska, ale może się domyślicie. Jestem przekonana, że to on, że to, to był mężczyzna, ponieważ to działo się w ciągu kilku dni. Tak jak Wam mówiłam, intuicyjnie zostałam ima nakierowana na, na tą osobę. Ten człowiek był bardzo gotowy, by odejść. Nawet nie wiecie, jak bardzo gotowy był. Ale on, ponieważ był bardzo, bardzo religijny, wystąpił w przebraniu księdza, ale chociaż nawet powiem, nie może księdza, tylko tak jakby mnicha z kapturem na głowie przeszedł. Nie zważał w ogóle na, na płacze i tak dalej, bo tam w tle była kobieta, która strasznie szlochała. Ciekawe, bo mówił do mnie po angielsku i nic nie zrozumiałam. Więc tłumaczyła mi siostra zakonna, co on chciał mi powiedzieć i to było coś w rodzaju, a niestety nie pamiętam, ale tylko prawda cię oświeci? Albo tylko prawda doprowadzi cię gdzieś tam? Mm, chodziło o prawdę i bez wahania on po prostu poszedł. A wiem, że nie poszedłby beze mnie. Dlaczego? Poszukał Boga. A Boga nie znajdzie. Moim zdaniem. No ale to już... <laughs> To jest oczywiście... Yy... Nie wiem. <laughs> Nie wiem, po prostu nie wiem. Ja mam takie zdanie. E, chyba chciałabym się z Wami pożegnać już. E, pamiętajcie o tym, żeby czasami poświęcić sobie kilka minut na tym, co będzie później. A to życie, e, to życie toczy się dalej. Naprawdę toczy się dalej. E, I naprawdę w wielu sytuacjach zostało mi to przedstawione jako poczekalnia. Zatłoczona poczekalnia. Ja kogoś... Yy... Okej, jeżeli to się sprawdzi, to Wam jeszcze jedną historię opowiem. Ale dobra, kończę, kończę. E, pięknie Wam dziękuję za, za to, że byliście ze mną. E, to jest już piąty film, tak jak mówię, na tę chwilę ostatni. Te filmy zostaną, choćby nie wiem jak, Jak y, y, wiadomo, no, kariery youtuberki nie zrobię, widać już. <laughs> Ale nie o to chodzi, żeby tą karierę zrobić. Ja dostałam przesłanie od mojej babci, od babci, y, o której przestałam już dawno, dawno myśleć. Te, tej babci prawie, że nie znałam. Jestem do niej bardzo podobna. Mam, mam te takie e, znaki szczególne po tej babci i ona, ona też mi dała przekaz, że to, co zaczęłam, muszę skończyć, więc na pewno te filmy zostaną, na pewno te filmy są ważne. Może ktoś wyciągnie lekcję, a może nie. Może stracę kolejnych e, kilka osób e, ze swoich znajomych, e, to jest już odczuwalne, ale no cóż, każdy swoją drogę ma. Życzę Wam wszystkiego dobrego, samych wspaniałości i trzymajcie się ciepło. Pa.